Cześć, witajcie, z tej strony znowu Opera i tym razem mam wam do pokazania Hydroida, a konkretnie sposób, w jaki ja akurat staram się owego budować. Oczywiście, jak w poprzednich poradnikach zobaczycie sposób na budowanie tej postaci bez modów syndykatowych, tylko ze zwykłymi, normalnymi modami, bo pojawiło się takie pytanie, dlaczego nie wrzucam też sposobu budowania z modami syndykatowymi. To pokażemy sobie w jakimś oddzielnym materiale, gdzie omówimy sobie wszystkie mody syndykatowe, ich przydatność, nieprzydatność i czy warto rzeczywiście je brać, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Natomiast to, co Wam pokażę, jest według mnie jedynym w miarę sensownym sposobem na budowanie Hydroida do gry zarówno solowej, jak i do gry randomowej, czy z własną drużyną. I tak, najpierw oczywiście omówimy sobie umiejętności Hydroida. Otóż tak, nawał artyleryjski. Z nieba spadają nam pociski, które uderzają w obszar. Im mamy większą długość trwania mocy, tym tych pocisków będzie um, oczywiście więcej. Przez dłuższy czas będą uderzać. Natomiast co jest bardzo ciekawe, a co nie jest napisane przy tej umiejętności. Jeżeli pocisk trafi, bo one niestety lecą losowo i przy dużym zasięgu ciężko jest nam to kontrolować, jeżeli pocisk trafi w przeciwnika, pod jego nogi, gdzieś w jakiś obszar, zadaje obrażenia w pewnym rozprysku. Nie jest to duży zasięg i z tego co zauważyłem, nie wpływa w ogóle zasięg na tą umiejętność, na ten sam wybuch jeden, ponieważ na umiejętność oczywiście wpływa, natomiast na ten sam wybuch wydaje mi się, że nie wpływa. Natomiast przewraca przeciwnika. Jeżeli trafi w kilku przeciwników, kilku z tych przeciwników zostanie przewróconych. Oczywiście zanim się podniosą, mamy szansę ich spokojnie załatwić. Ewentualnie, no po prostu nie będą nam zadawać obrażeń. Drugą umiejętnością jest przypływ. Hydroid rzuca się, zamienia się w falę i rzuca się przed siebie. Jeżeli mamy duży zasięg mocy, to wtedy tym przypływem jesteśmy w stanie z jednej strony pokonać dużą odległość z punktu A do B, natomiast przez cały ten czas, jeżeli uderzymy w jakąś ścianę, to będziemy zatrzymani w miejscu, aż nie skończy się, nie przebędziemy tak jakby tego wektora tych odpowiednich metrów. Natomiast co jest bardzo ciekawe. Ciekawe jest to, że po pierwsze możemy się zatrzymać na jakiejkolwiek ścianie, tak? Na jakiejkolwiek przeszkodzie. Nie możemy kierować tą falą, czy ona, jak ona sobie tam leci. Natomiast to jest kolejna umiejętność, która przewraca przeciwników. Przeciwnicy spotkani na drodze, nie dość, że dostają obrażenia, to zostaną odrzuceni Kawałek, bo kawałek, natomiast y, od razu zostają przewróceni. Mm, jeszcze ciekawe jest to, że nie można nam zadać obrażeń. Mm, zauważyłem też, że czasami zdarza się, że hydroid w momencie, kiedy zamieni się w falę, mm, zdejmuje z siebie wszystkie negatywne, ale i pozytywne efekty. Fakt, że możemy sobie zdjąć coś, co byśmy chcieli zatrzymać, natomiast jeżeli trucizna ma nas zabić, no to chyba lepiej jest zdjąć wszystkie efekty, nie czekać aż się skończy albo trucizna nas zabije. Wodna pułapka to bardzo ciekawa trzecia umiejętność hydroida, gdzie hydroid, zależnie od zasięgu mocy oczywiście, zamienia się w kałużę. Staje się niewrażliwy, pod żadnym względem nie można go mm, uszkodzić. Też bardzo często usuwa z siebie efekty. Wydaje mi się, że szansa jest stuprocentowa, natomiast nie miałem okazji się przyjrzeć, ale spokojnie możecie sobie to sami przetestować. Ewentualnie, jeżeli macie taką ochotę, napiszcie w komentarzu, czy rzeczywiście ta szansa jest stuprocentowa. Ja zwyczajnie nie znalazłem mm, przy opisie tej umiejętności nigdzie, nawet w internecie, wzmianki na ten temat, czy ta rzecz jest stuprocentowa. Natomiast jeżeli w kałużę wejdzie jakikolwiek przeciwnik, to ten przeciwnik wpada do wody. Mana, energia cały czas spada nam, cały czas jest to spalanie energii, to jest umiejętność, która nam spala energię. W związku z tym nie możemy tam pozostawać ile tylko chcemy. A wygląda to tak, że kiedy przeciwnik wpadnie do środka, otrzymuje obrażenia. Jeżeli go nie zabijemy i skończy nam się energia, zamienimy się znowu z powrotem w hydroida, natomiast przeciwnik znowu przewrócony będzie leżał na ziemi, będzie musiał się podnieść. I tak to wygląda. Rój macek to ostatnia z umiejętności hydroida. Zależnie od zasięgu mocy przyzywa macki na danym obszarze i macki na danym obszarze nie dość, że łapią przeciwników, majtają nimi, to jeszcze dodatkowo zadają obrażenia. Te obrażenia są całkiem spore, jeżeli postawimy na rzeczywiście na zadawanie obrażeń. Sporo yy, czasu trwają tak naprawdę. Nie są jakieś specjalnie drogie przy dużej efektywności mocy, wydajności i długości, znaczy głównie wydajności, tak, bo to rzucamy raz, nie spala nam energii. I majtają, łapią przeciwników, majtają tymi przeciwnikami, rzucają nimi po ścianach, jak się tylko daje, tak? I w zasadzie tylko do tego są potrzebne. Możemy sobie tym zablokować jakąś tam, jakieś przejście, jakąś ścieżkę, ale o tym zaraz. Życie i tarcza hydroida nie jest jakaś specjalnie mocna, natomiast warto sobie przyinwestować w to, jeżeli nie czujemy się zbyt pewnie, bądź jeżeli nie mamy dedykowanej drużyny jakoś specjalnie pod konkretną misję. Jeżeli gramy randomowo czy solowo sami dla siebie, no to nie wiemy, co nas spotka. Ewentualnie, jeżeli sami czujecie się na siłach, oczywiście możecie zrezygnować z tego życia i starczy oczywiście, tak? Pancerz hydroida praktycznie nie istnieje, więc jeżeli otrzymacie obrażenia, no to poczujecie, że otrzymaliście te obrażenia, także na to też musicie zwracać sobie uwagę. I tak, przechodzimy sobie do zakładki z ulepszeniami, ponieważ chcę Wam pokazać, jak wygląda mój sposób budowania na hydroida. Dlaczego pokazuję Wam od razu konfigurację C? Ponieważ w konfiguracji A i B znajdują się mody syndykatowe. Na tych modach zwyczajnie nie, nie chcę Wam ich pokazywać w tym momencie, ponieważ nie wszystkich na to stać i zwyczajnie taki sposób budowania, gdybym go pokazywał, byłby bezsensowny. Natomiast kiedy sobie zrobimy jakiś taki fajny odcinek o syndykatach, to sobie będziecie mogli to zobaczyć. Teraz tak, konfiguracja C, czyli konfiguracja, w której gram hydroidem sam w tym momencie, w momencie kiedy, no tak, w momencie i w momencie, masło maślane, wybaczcie mi, kiedy gram solowo bądź z randomowymi graczami. To jest sposób budowania, który sprawdza mi się zarówno na planetach, zarówno w pustce, na wraku, na księżycu, czy gdzie byściekolwiek nie chcieli i z, praktycznie z każdą grupą sojuszników. Natomiast nie jest stworzony do każdej konfiguracji, ponieważ mam ujemną, ujemny zasięg mocy. Dlaczego mam ujemny zasięg mocy? I to jest już bardzo proste, prosta odpowiedź na bardzo proste pytanie. Jeżeli mamy ten stuprocentowy zasięg mocy, to używając naszej czwartej umiejętności, gdzie pojawiają się macki, te macki mogą, nie kontrolujemy miejsca ich pojawienia. One mogą pojawić się na ścianie, na suficie, gdzieś, gdzie w ogóle nie dotkną przeciwnika, więc maksowanie zasięgu mocy, jeżeli stawiamy na czwartą umiejętność, na zadawanie obrażeń z czwartej umiejętności, jest w ogóle moim zdaniem no niepotrzebne. Dlatego ja sobie zmniejszyłem ten zasięg mocy, wolę mieć skoncentrowane te macki gdzieś w jednym punkcie, gdzie wiem, że jeżeli je rzucę, to powiedzmy, kiedy rzucam je w korytarz na pustce, to ten korytarz zostaje w stu procentach zatkany. Żeby nie wiem, co tam chciało tamtędy przejść, nic tamtędy nie przechodzi. Nie ma takiej opcji i nie ma takiej możliwości w ogóle, może ktokolwiek o tym zapomnieć, tak? Więc te macki w ogóle blokują jedno wejście. Jeżeli na przykład chcę sobie zregenerować z kapsli manę, czy yy, punkty życia, czy amunicję, czy cokolwiek w ogóle innego, to staję w pokoju, gdzie mam tylko jedno wejście, rzucam sobie czwartą umiejętność tuż przed pokój, żeby nic do mnie nie podeszło, uzupełniam sobie manę, tarczę, czy amunicję, czy co mi tam potrzeba i ruszam dalej do walki. Dodatkowo możemy to rzucić gdzieś w przejściu, gdzie bardzo dużo przeciwników akurat wychodzi, czy w miejscu, w którym chcemy podnieść naszego sojusznika, ponieważ przy tych czterdziestu sześciu procentach, które ja mam, ten zasięg mocy wraz nie należy do najmniejszych. Jest całkiem spory na tej czwartej umiejętności i naprawdę nie potrzebujecie tego większego tego zasięgu mocy mieć. Natomiast jeżeli akurat będziecie mieli sto procent, to, czy nawet więcej, to nie ma żadnego problemu. Motyw z tym wygląda tak, że po prostu będziecie musieli to mm, liczyć się z tym, po pierwsze to rzucać lepiej, a liczyć się z tym, że część z tych macek wyląduje w takim miejscu, w którym nie chcielibyście, żeby wylądowała, ponieważ w ogóle nie dotyka tych przeciwników, tak? Najmniej macek dotyka tych przeciwników, tym gorzej. Zdarza się, że jedna macka może złapać więcej niż jednego przeciwnika. Natomiast bardzo rzadko zdarzyło mi się zobaczyć to na własne oczy. Podejrzewam, że to jest jakieś, nie wiem, przeciwnik musi bardzo blisko siebie stać i to bardzo blisko mam na myśli, że praktycznie grafiki muszą się o ciebie, na siebie nanosić, tak? Drugą rzeczą, w jaką przyinwestowałem sobie, to oczywiście, za, to oczywiście wydajność mocy, czyli zmniejszony opór i ulotną ekspertyzę od razu sobie wrzuciłem. I już Wam mówię dlaczego. Ano z tego zwykłego powodu, że mm, chcę często rzucać zarówno czwórkę, jak i jedynkę. E, czyli to bombardowanie, które będzie mm, przewracać przeciwników w konkretnym miejscu. Wtedy mogę zatkać na przykład dwa ko-, dwa wejścia do jednego miejsca, miejsca, tak? Gdzie chcę na przykład podnieść swojego sojusznika, padł gdzieś w korytarzu i z obu stron przychodzą przeciwnicy. W jedną stronę rzucam macki, w drugą stronę rzucam bombardowanie i spokojnie podnoszę naszego sojusznika, tak? Więc jest to bardzo przyjemne. Jako że przyinwestowałem tak mocno w wydajność mocy, to na skuteczność mocy nie liczę, natomiast nie jest mi ona potrzebna. Po pierwsze, nie liczę na to, że zadam tyle obrażeń hydroidem, by zabijać przeciwników na wysokich poziomach, a cały czas chcę Wam pokazać taki sposób budowania postaci, który będzie się sprawdzał zarówno na T jeden, czy na planetach, czy na T cztery. I to nieważne, jak to będziecie długo robić i jak długo z tym biegać. Chcę, żeby w miarę możliwości, kiedy już sobie przegracie tą postać, przetrenujecie, to grało Wam się dobrze na każdym poziomie praktycznie trudności, na każdym wyzwaniu. No i tak jest właśnie z tą skutecznością mocy, że wolałbym nie opadać poniżej stu procent, żeby te pierwszopoziomowe mm, poziomy, no, pierwszopoziomowe poziomy. Ja nie wiem, dzisiaj jest chyba jakoś za późno zwyczajnie na mnie, żeby nagrywać materiał. Nie wiem dlaczego. <laughs> Muszę was przeprosić, no ale będą chyba się zdarzać takie powtórzenia. Skuteczność mocy, staram się, by nie była poniżej tego poziomu stu procent, ponieważ te wczesno, ym, poziomowe właśnie misje, mapy czy fale przeciwników, żebym mógł załatwiać je w miarę szybko, a nie czekał, aż rzeczywiście skończy mi się amunicja gdzieś tam na dwudziestej fali, bo cały czas musiałem łupać w niskopoziomowe stwory. Ta amunicja, wiem, nie skończy się. Natomiast jest wiele sytuacji, w których rzeczywiście ta skuteczność mocy nie jest potrzebna, szczególnie, że hydroida umiejętności wszystkie, ale to wszystkie przewracają przeciwników, kontrolują tłum, zatem warto jest przyinwestować sobie bardziej w wydajność i długość trwania, niżeli w skuteczność mocy. Długość trwania mocy u mnie akurat została na tyle, w ogóle została wymaksowana. Natomiast została obniżona przez ulotną ekspertyzę. I bardzo dobrze, że wyszło mi koło dwieście procent, sto dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest naprawdę bardzo przyjemna liczba. Po prostu zabrakło mi złotych rdzeni, żeby sobie wydłużyć wzmocnioną ciągłość, natomiast nie jest mi ona tak specjalnie potrzebna, bo tak powyżej stu osiemdziesięciu procent, jak już Wam kiedyś wspominałem, umiejętności w zasadzie już nie różnią się do tych dwustu procent, czy nawet ponad dwieście procent. Nie we wszystkich przynajmniej Warframe'ach, jeżeli tak będzie, to od razu się o tym dowiecie, natomiast u Hydroida akurat ta długość trwania mocy, czy wynosi ona dwieście pięćdziesiąt, czy wynosi ona dwieście dwadzieścia, czy wynosi ona sto osiemdziesiąt, nie gra to aż takiej specjalnej już różnicy. Abyśmy jakoś do stu siedemdziesięciu pięciu dociągnęli. I dlaczego akurat długość trwania mocy? Ano dlatego, że dzięki stu dziewięćdziesięciu dziewięciu procentom bardzo dużo tych pocisków leci z pierwszej umiejętności. Po drugie, mm, mamy możliwość bardzo długiego wytrzymywania yy, w postaci tej kałuży. Mamy możliwość bardzo długiego trwania czwartej umiejętności, gdzie te macki rzeczywiście będą rzucać przez dłuższy czas przeciwników, a nawet jeżeli nie mamy many, energii na to, żeby rzucić czwartą umiejętność, to pierwsza umiejętność spokojnie trwa tyle czasu, żebyśmy zdążyli podnieść przeciwnika. Tak, podnieść przeciwnika. <laughs> Matko kochana, co się dzisiaj dzieje? Żebyśmy mieli możliwość podnieść naszego sojusznika, tak? Od razu sobie to sprostujmy, żeby nie było z tym najmniejszego jakiegoś problemu, albo żebyście nie mieli wątpliwości i później się pokażą jakieś takie dziwaczne y, krzyki w komentarzach, że no jak to podnieść przeciwnika? Nie, nie, nie. Podnieść naszego sojusznika. Ten, to bombardowanie będzie trwało naprawdę długo. To sto dziewięćdziesiąt dziewięć procent w zupełności mi wystarcza, jest bardzo przydatne. I dodatkowo właśnie, jak widzicie, Są dwa sposoby, na, znaczy jest jeden sposób, na jaki mógłbym zmienić tą, ten sposób budowania. No w zasadzie dwa, tak jak już powiedziałem wcześniej. Pierwszym ze sposobów to jeżeli łapiecie się na tym, albo lubicie po prostu oglądać umiejętności Hydroida, ponieważ one bardzo ładnie wyglądają zwyczajnie, to wsadzacie sobie jakikolwiek przepływ, żeby zwiększyć, zwiększyć ilość many zamiast wigoru, obniżyć trochę tą tarczę i życie. Dzięki temu przy czterystu punktach energii rzeczywiście, czy nawet przy trzystu przy zwykłym przepływie jesteście w stanie całkiem fajnie sobie te umiejętności i te uderzenia po przeciwnikach rozdawać. Także spokojnie możecie sobie to w ten sposób zmienić. Natomiast jeżeli nie łapiecie się na tym, że brakuje wam energii na jakieś umiejętności, to weźcie, weźcie sobie albo wigor, który zwiększy zarówno wasze tarcze, jak i punkty życia, jak i możecie sobie to zmienić na witalność, dzięki czemu będziecie mieli w sumie tysiąc pięćset, ponad tysiąc pięćset punktów życia. Natomiast ja spokojnie mogę sobie zostawić wzmocniony przepływ, ponieważ tych kulek leci mi stanowczo więcej niżeli, niżeli bym nawet chciał, więc fajnie jest to wykorzystać, ponieważ kulki energii czy życia przecież znikają, tak? Dlaczego akurat przekierowanie wybrałem ponad witalność? Ano z takiego prostego względu, że obrażenia staram się otrzymywać dosyć rzadko. Natomiast jeżeli je otrzymam, to wolałbym, żeby zahamowała je tarcza, którą mogę gdzieś wyskoczyć w ogóle sobie w jakieś inne miejsce, jeżeli gram solowo, czy nawet z sojusznikami, gdzieś w jakieś inne miejsce i uzupełnić sobie zwyczajnie stojąc w miejscu, tak? Natomiast witalność, żeby uzupełnić, musiałbym namachać się mieczem czy sztyletami, ale to już wasza akurat sprawa, co sobie tutaj wsadzicie. Ja jestem akurat zwolennikiem tego sposobu budowania tej postaci, ale jak tam wam pasuje. No i oczywiście za aurę syfon energii, żeby w razie gdyby nam się trafiła jakaś pijawka, nie wiem, cokolwiek, w razie żebyśmy mogli odczekać i rzeczywiście tej energii nam przybyło, to raz, a dwa, robię to z tego względu, że głównie gram postaciami w taki sposób, żeby jak najlepiej supportować swoją drużynę. Więc wziąłem sobie ten syfon energii, natomiast żeby odnawiał energię oczywiście mojej drużynie. Natomiast jeżeli mm, nie gracie w ten sposób, gracie bardziej agresywnie, macie tą skuteczność mocy większą, w ogóle skierowanego hydroida na zadawanie obrażeń, no to w takim wypadku zmieńcie to sobie na korodującą projekcję, dzięki czemu pancerz przeciwników będzie niższy, będziecie zadawać im większe obrażenia, a i korodująca projekcja często zdarza się wśród randomowych graczy, dzięki czemu rzeczywiście osiągniecie jakiś taki wspólny, większy mianownik, tak? I przejdźmy sobie do umiejętności, żeby zobaczyć, jak to wygląda w statystykach z modami i bez modów. Bez modów, jak widzicie, te obrażenia są jakieś takie specjalne. Zasięg mocy dwadzieścia metrów na roju macek. To jest całkiem sporo. W zasadzie to jest bardzo duży zasięg, jeżeli chodzi o umiejętności Warframe takie, nawet jeżeli chodzi o umiejętności T cztery, tak? Nazwijmy to Ultimate, czy tam jak ktoś gra w Lola, to sobie to jakoś, nie wiem, wyobrazi. W każdym bądź razie. Natomiast kiedy sobie przy moim sposobie budowania pokażemy statystyki z modami, fakt, ten zasięg nie jest duży. No i nigdy nie będzie, no niestety. Musimy się z tym pogodzić. W ogóle nawał artyleryjski jest na tyle mały, że jesteśmy w stanie, tak jak ja mówiłem, zamknąć jedną ścieżkę, jeden korytarz. Natomiast trwa to dziesięć sekund, zadaje całkiem przyjemne obrażenia, niewiele się różniące, natomiast zawsze to są jakieś obrażenia. Natomiast rój macek trwa czterdzieści sekund. czterdzieści sekund przy dwunastu mackach, jeżeli sobie to rzucimy w ogóle, powiedzmy przy obronie na pladze, na wraku, czy przy jakiejkolwiek obronie na pladze, rzucimy sobie to w miejsce, gdzie stoi kapsuła, czyli okrążymy ją praktycznie przy tych dziewięciu metrach bardzo ściśle tymi mackami, to w zasadzie żaden przeciwnik nie jest w stanie do tej kapsuły tak naprawdę dojść. Tylko żebyśmy się gdzieś schowali, żeby oni chcieli rzeczywiście atakować tą kapsułę i biec do niej, a nie do nas, tak? To jest prosta sprawa. Pułapka wodna, jak widzicie, zadaje tam całkiem spore obrażenia, bo trzydzieści dwa punkty obrażeń na sekundę to jest całkiem przyjemna liczba, natomiast możemy ją zwiększyć w ogóle do sześćdziesięciu i wtedy ten przeciwnik bardzo szybko będzie nam spływał. Zaraz Wam powiem dlaczego. Energia na sekundę, no bardzo przyjemnie, bo tylko pół punkta, więc spokojnie możemy sobie też mm, nie martwić się o to, że ta energia nam zbyt szybko zniknie, szczególnie przy tym, że włożyliśmy sobie oczywiście przepływ, czy to wzmocniony przepływ, czy jak tam wolicie. Jeszcze wrócimy na chwilkę sobie do tego sposobu budowania hydroida. Jeżeli właśnie stawiacie sobie na skuteczność mocy, to jesteście o tyle w gorszym położeniu, że używacie wtedy praktycznie tylko czwartej umiejętności, ponieważ albo zmniejszycie długość trwania mocy, fakt, niewiele, ale jednak, także to spokojnie możecie sobie gdzieś tam założyć, nie powinno wam to sprawić problemu. Ewentualnie ślepą furię, która zwiększy wam zużycie energii Przez co też będziecie musieli się pożegnać niejako. Chyba że macie Trinity, Limbo, okej, nie? No wtedy nie ma problemu. Czy nawet Necrosa, nie ma problemu. Natomiast jeżeli nie macie takich postaci, albo może wam się nie trafią po prostu, jeżeli gracie randomowo. Bo jeżeli gracie ze swoimi sojusznikami, to się dogadacie. Jeżeli nie, no to zwyczajnie trafiacie do gry z kimś randomowym i nagle może się okazać, że brakuje wam energii, nie macie jak podnieść sojusznika i w ogóle dzieją się takie cuda, że zwyczajnie będziecie żałować, że tej energii mieliście więcej. Natomiast zmienicie to sobie później, w kolejnym meczu okaże się, że ta Trinity się pojawiła. No i to będzie akurat kappa totalna, bo będziecie sobie tak zmieniać i zmieniać te sposoby budowania. Natomiast jeżeli skupiacie się na skuteczności mocy, to spokojnie możecie tego zasięgu nie maksować. Wtedy czwartą umiejętność rzucacie sobie na pladze, bo to głównie na pladze się wam wtedy sprawdzi, sprawi. Będziecie łupać tych przeciwników rzeczywiście, kiedy oni przejdą przez te macki sporymi obrażeniami. Dodatkowo, jeżeli w jakimś korytarzu, w jakiejś sywce, albo też yy, ja jej nie zauważyłem. Może jej nie mieć. Natomiast po pierwsze, hydroida umiejętności są umiejętnościami, które omijają pancerz, tak jak obrażenia toksyczne czy yy, obrażenia gazowe. Mogą ominąć całkowicie tarczę przeciwnika i korpus zadawać obrażenia normalnie, nieważne czy będą one rzucane pod tarczę, czy, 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 czy znaczy jeżeli przeciwnik najdzie sobie na, na, na nasze macki, to otrzyma obrażenia prosto w punkty życia. Także to jest taka fajna całkiem ciekawostka. Dodatkowo jego obrażenia liczą się jako obrażenia kończące. Yy, przynajmniej jego macki i nawał artyleryjski. Nie wiem, jak jest z wodną pułapką, ale wydaje mi się, że jest podobnie, natomiast nie udało mi się tego zweryfikować, ani też znaleźć żadnej informacji na ten temat, więc też będę wdzięczny, jeżeli cokolwiek napiszecie mi w komentarzu. Postaram się to jeszcze sprawdzić do tego czasu, ale mam też nadzieję, że przez ten czas uda wam się jakoś samemu to odkryć i mi pomóc, jeżeli nawet gdzieś to znajdziecie sobie na forum czy gdziekolwiek. I to by było na tyle w zasadzie. Ciekawostką jest jeszcze to, że jeżeli mamy kariera, a przydałby się przy hydroidzie, i to jest ostatnia ciekawostka, jest to, że mm, jeżeli ktoś zginie w kałuży, jeżeli oczywiście stawiacie na obrażenia, jeżeli ktoś zginie w kałuży, jakikolwiek przeciwnik, wtedy wypada z niego normalnie item, tak? Normalnie kulka energii, amunicja, cokolwiek. Żeby to zebrać, jeżeli mamy większy zasięg mocy, ja przy tym zasięgu mocy praktycznie jestem w stanie to zebrać, większość tych przedmiotów mm, bez wychodzenia, bez kariery.